Hej kochani, witajcie z tej strony Adrianna, witam Was w kolejnym odcinku Vlogmasu, a dziś mam dla Was coś specjalnego, coś czego ja nie widziałam na YouTubie. Może było, ale ja nie widziałam, wydaje mi się, że nie ma. I jest to bitwa kalendarzy adwentowych. Będziemy sobie brali dwa kalendarze adwentowe dwóch konkurencyjnych firm i będziemy sprawdzali, które są lepsze, które bardziej warto kupić. A dzisiaj do bitwy staje kalendarz adwentowy marki Yves Rocher, czy jakkolwiek się to czyta, na pewno się tak nie czyta, jak ja to przeczytałam. Oraz kalendarz adwentowy z The Body Shop, czyli mamy tutaj dwie konkurencyjne firmy i zobaczymy, która zrobiła lepszy kalendarz. Mam też dla Was jeden kalendarz na rozdanie z The Body Shopu. Wystarczy zaobserwować mnie na Instagramie, polubić zdjęcie konkursowe i już jutro dowiecie się, kto wygrał. A ja przechodzę do filmu. Zostawcie mi kciuka w górę, jeżeli doceniacie moją pracę i mój pomysł. O, co to było? I ruszamy! Jeżeli chodzi o ceny, to w Yves Rocher mieliśmy jeden kalendarz i on kosztował sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, dwieście złotych, a w The Body Shopie mieliśmy trzy kalendarze do wyboru. Chciałam znaleźć kalendarz, który będzie podobny cenowo do tego, bo jakbym wybrała kalendarz za sześć stów, no to wiadomo, że pewnie będzie lepszy. I ten kalendarz kosztował mnie coś około dwieście pięćdziesiąt złotych. Jeżeli chodzi o wygląd, to powiem Wam szczerze, że moim zdaniem ten kalendarz z The Body Shopu jest jednak ładniejszy. Podoba mi się to, że on jest w formie takiego domku. I zobaczcie, on się tak pięknie otwiera. Przypomina mi to troszeczkę taki domek dla lalek. Do tego ten kalendarz z The Body Shopu naprawdę przepięknie pachnie. Słuchajcie, po prostu tutaj czuć ten zapach. Z tego kalendarza z Yves Rocher nic nie czuć. Kalendarz z Yves Rocher po odpakowaniu wygląda w ten sposób, czyli mamy takie półeczki. Oba są ładne, natomiast ten z The Body Shopu podoba mi się bardziej i okej, przechodzimy do otwierania poszczególnych kwadracików czy tam dni i będziemy sprawdzali, która firma włożyła ciekawsze kosmetyki. Zacznijmy sobie może od kalendarza z Yves Rocher. Wyjęłam pudełeczko numer jeden i sprawdzamy, co tam jest. I w opakowaniu numer jeden mamy taką malutką ilość perfum. Hmm, zobaczmy, jak pachną. Pachną ładnie, bardzo ładnie, natomiast wiecie, jak ja się czuję na te mini próbki. Wydaje mi się, że jednak w kalendarzu ta próbeczka powinna być chociaż tam dwa razy większa, bo taka próbeczka to jest naprawdę coś, co możemy dostać za darmo w drogerii, jeżeli poprosimy, więc mm, no to wygląda bardziej jak darmowa próbka, a nie jak coś, za co zapłaciliśmy. Tak więc dla mnie średnio, ale zobaczymy, co pierwszego dnia włożył The Body Shop. No jednak wydaje mi się, że pierwszego dnia powinno być coś troszeczkę bardziej ekscytującego. Jest tutaj numer jeden, rozrywamy jedynkę i w jedynce, zobaczcie, jest krem.
No i spójrzcie, porównajcie sobie te dwa rozmiary. No ten krem jest, no to jest pełnowartościowy krem. Zaraz zobaczymy, jak pachnie, jestem bardzo ciekawa. W ogóle mam teraz bardzo suche ręce, bo jest zima, więc przyda mi się. A, dostało mi się do ust. Pachnie bardzo ładnie, słodko, gruszkowo, taki zapach idealnie na święta, więc jak dla mnie tutaj plus dla The Body Shopu. No i Yves Rocher się na pewno nie popisał, no ta próbeczka perfum była śmieszna. Szarpnęłam zbyt mocno i trochę mi się ten kalendarz rozwalił, natomiast dobra, nie będziemy zwracali na to uwagę. Patrzymy, co jest pod numerem dwa. A, będzie wygodniej wyjmować. W dwójce czuję, że mamy coś większego i sprawdźmy, co to będzie. O, fajnie, mamy tutaj żel pod prysznic o jakimś zimowym zapachu. Bardzo ładnie pachnie, pachnie tak marcepanowo, świątecznie. Jest go tutaj pięćdziesiąt mililitrów, więc fajnie. Żel pod prysznic zawsze się przyda. Numer dwa w The Body Shopie ukrył nam się tutaj pod choinką. W ogóle strasznie ciężko się w tym The Body Shopie ogarnąć. A, z minus! I pod numerem dwa mamy delikatny balsam do ciała, to jest zapach grejpfruta, również duży produkt, bo jest go tutaj sześćdziesiąt mililitrów.
Wiem, że możecie się ze mną nie zgodzić, natomiast mi chyba bardziej podoba się ten produkt do mycia ciała z Yves Rocher.
Dlatego, że tutaj ten balsam spoko jest duży, natomiast jest grejpfrutowy, zupełnie mi się ze świętami nie kojarzy, a miło byłoby się umyć czymś właśnie takim ciepłym, marcepanowym, więc ja tutaj dam plusa Yves Rocher, niech mają, niech mają, nie będę się ich czepiać. Mamy numerek trzy w Yves Rocher. Wow. I co nam się tutaj kryje? Również duży produkt. Mamy szampon, mamy szampon do suchych włosów, również dość spory rozmiar, pięćdziesiąt mililitrów. Nie jest to coś świątecznego, ale wiele osób ma suche włosy, więc taki szampon mógłby się przydać. Szczególnie teraz w tych okresach jesienno-zimowych. A pod numerem trzy w Bath and Body Works mamy, mamy jakiegoś tutaj takiego cukierasa do kąpieli. Wow. A to ten drań mi tak pachniał. To jest jakaś kula do kąpieli truskawkowa. Nie wiem, ja chyba bym, słuchajcie, wolała dostać szampon, dlatego że tutaj jest pięćdziesiąt mililitrów, starczy nam z pewnością na kilka tych myć włosów, jak nie na kilkanaście, no a taka kula na ile nam starczy? Na raz. Spoko, można sobie robić jakąś kąpiel przed świętami, ale wydaje mi się, że wolałabym szampon, można lepiej przetestować tam kula, to tam kula. Daję plusa Yves Rocher. Numer cztery w Yves Rocher kryje. Uuu, mamy coś tutaj takiego jakiegoś zapakowanego. <laughs> Nie, tak się nie będziemy bawić. To jest jakiś pilnik, polerka. Okej, spoko, dobra, przyda się. Słuchajcie, zazwyczaj ma się takie rzeczy w domu. To nie jest ekscytująca rzecz dostać polerkę do paznokci, prawda? Nie chcecie dostać, otwierać tego kalendarza adwentowego i zobaczyć, aha, dzisiaj mam polerkę, super. Mam już takich dziesięć w domu. Więc no nie wiem, zobaczymy, co pokaże The Body Shop. I pod numerem cztery w The Body Shop mamy już, widzę, coś fajnego. Mamy Warm Vanilla Shower Gel, sześćdziesiąt mililitrów, super, moim zdaniem wygryw, wygrywa. No pachnie bardzo ładnie, waniliowy zapach, no zdecydowanie teraz na te okresy jesienno-zimowe. Właściwie zimowe, bo jesieni już nie ma.
Plus, zdecydowany plus, to ta polerka to jest żart. Jeżeli zastanawiacie się, dlaczego mam takie brzydkie paznokcie, to właśnie przez te kalendarze, bo one bardzo psują paznokcie, ale plus dostaje oczywiście The Body Shop. Idą łeb w łeb. Pod numerem piątym w Yves Rocher mamy uu, również jakiś duży produkt. Dzień dobry. Płyn micelarny. Hmm, no tak serio, też płyn micelarny to nie jest nic, co powoduje u nas jakieś wyrzuty energii, emocji i szczęścia. To jest coś takiego, aha, okej, jak mi się skończy mój, to będę używała tego. To nie jest coś takiego, co byśmy, wiecie, no to nie jest mięso, więc zobaczymy, co zrobi The Body Shop. A pod numerem pięć w The Body Shop mamy coś długiego. O nie. A widzę, The Body Shop też się bawi w te zabawy. No serio, myślicie, że ktoś będzie się tak bardzo, bardzo cieszył z pilnika do paznokci? To zazwyczaj mamy, prawda? Takie pilniki, jakieś polerki czy próbeczki. To mi się wydaje, że to są takie zapchaj dziury, więc nie podoba mi się to. No to już wolę ten płyn micelarny, bo chociaż jest go tutaj dużo. No. To jest produkt duży, pełnowartościowy, ale to pilnik, ludzie, to nie jest nic fajnego. Plusa dostaje Yves Rocher. Pod numerem sześć mamy baza i regeneracja paznokci. Okej, spoko, duży produkt, zregenerować paznokcie zawsze warto. Dziwi mnie tylko, dlaczego ta szczoteczka jest taka rozczapielona. No ale dobrze, powiedzmy, no jest to duży produkt. Mają na razie plusa, zobaczymy, co tamten powie. Znalazłam tutaj numer sześć, ale powiem Wam, że ciężko to znaleźć, bo on ma naprawdę małe te cyferki. I tutaj mamy masełko do ciała z The Body Shopu. Ja wiem, że te ich masełka do ciała są dość znane i popularne. Również nie jest to małe opakowanie, pięćdziesiąt mililitrów. Trochę słabo, kochani, dlatego że no to jest ten sam zapach co, co ta gruszka, natomiast no okej. Mogliby dać inny zapach, mogliby dać coś bardziej świątecznego, ale mi chyba ten balsam przypada do gustu troszeczkę bardziej niż ta baza reperująca do paznokci. Jakoś tak, nie wiem, wydaje mi się, że często mamy suchą skórę w zimę, więc balsam mógłby się przydać. Na razie idą łeb w łeb, trzy do trzech. Numer siedem. Pod numerem siedem w Yves Rocher mamy jakąś taką maliznę. Krem nawilżający do twarzy, do twarzy delikatne. Hmm, powiem Wam, że malutki, siedem mililitrów. Też wydaje mi się, że takie próbeczki to można dostać za darmo. Eee, średnio, średnio, nie jestem przekonana. Krem do twarzy się przyda, ale ten jego rozmiar mnie trochę niepokoi. No na ile razy to będziemy mieli? Na dwa, trzy, cztery, może tydzień czasu. Mogłoby być coś większego. A w The Body Shop pod numerem siedem mamy chyba znowu jakieś masełko. No wyłaź, no. A, wyłaź! Uuu, chyba to będzie coś do ust, bo widzę jakieś usta tam. Rzeczywiście mamy produkt do ust i jest to masełko do ust o zapachu grejpfruta. No znowu ten grejpfrut. No serio, moglibyście dać jakąś czekoladę, wanilię czy coś takiego. Ale okej, no moim zdaniem ten produkt jest lepszy, jest większy, jest bardziej przydatny, można bardziej przetestować, więc dam plus The Body Shop. No i starczy zdecydowanie na dłużej niż tamtą próbeczkę z Yves Rocher. Na razie Body Shop prowadzi jednym punktem. osiem.
Pod numerem osiem znajdziemy... Uuu, jakie to ładne! Co my tutaj mamy? To jest chyba lakier do paznokci, tak, piękny, duży, w takim czerwonym, idealnym teraz na ten okres odcieniu. Wiecie, no czerwień, Wigilia, święta, czy Nowy Rok, czy w ogóle wszystko, wszystko. Czerwień zawsze się przyda, więc super. A w The Body Shopie pod numerem osiem znajdziemy... Nie mam tego wyciągnąć. No i powiem Wam, że tutaj mam ciężko zdecydować, dlatego że w The Body Shop jest scrub kokosowy. Jakoś nie wiem, kokos dziwnie kojarzy mi się właśnie z zimą, a to jest takie bardzo, bardzo letnie, ale no, no jednak. No i ten scrub dość mocno mnie przekonuje, ale z drugiej strony ta czerwień wydaje mi się, że wiele osób by uszczęśliwiła, więc chyba będę się bardziej skłaniała do tej czerwieni. Scrub jest duży, no ale jednak używamy tego scrubu na nasze ciało dość dużo, tego peelingu, więc to też nie starczy na aż tak długo. Jest fajnie, jest fajnie, to jest ciężka bitwa, ale chyba jednak wybieram Yves Rocher. Idą po prostu łeb w łeb. Numer dziewięć w Yves Rocher to coś dużego. Już czuję, że to będzie coś dużego. Okej, jest to coś świątecznego, ale to jest znowu żel do kąpania. Albo pod prysznic. Pachnie dziwnie. Pachnie bardzo dziwnie. A nie pachnie świątecznie. Okej, zobaczymy. A pod numerem dziewięć w The Body Shop też mamy coś dużego, ale denerwują mnie tych opakowania, bo strasznie ciężko się otwiera. Eee, patrzymy, co jest. O, i tutaj mamy mydełko. Spoko, jest to duże mydło. Ja miałam ten zapach, to jest zapach sza. Aż tutaj tak pięknie pachnie i fajnie, dlatego że to jest pełnowartościowy produkt. No i wiecie, mydło wystarczy nam troszeczkę na dłużej niż taki żelik, więc mydło wygrywa. The Body Shop znowu na prowadzeniu. Pod numerem dziesięć w Yves Rocher. Hmm, co my tu mamy? Mamy tutaj peeling do ciała. Wydawało mi się na początku, że to jest peeling do twarzy. Zobaczmy, czy on by się nadawał do twarzy. I nie jest taki bardzo mocny, ale może ma coś, co by się nie nadawało do twarzy. Nie chcę mówić, nie chcę namawiać. No okej, scrub nie jest źle, no ale jeżeli to jest scrub do ciała, no to trzydzieści mililitrów to nie jest tak bardzo dużo. A w The Body Shop pod numerem dziesięć znajdziemy kolejny płyn do ciała, do mycia ciała. Oni nie chcą, żebyśmy śmierdzieli. Mamy tutaj płyn o zapachu róży. No okej, mamy już to mydło, więc ja chyba jednak wybieram ten scrub. Jakby no, wydaje mi się bardziej przydatny niż płyn do mycia ciała, szczególnie, że mamy już mydło z tej firmy, więc okej, podziękuję. Plus dla Yves Rocher, słuchajcie, idą łeb w łeb. Jak jedno wyjdzie na prowadzenie, to zaraz drugie je goni. Jedenastka z Yves Rocher, zbliżamy się do połowy i nadal nie wiadomo, kto zwycięży. Znowu mamy jakiś taki płynik, co to jest? Oby nie płyn micelarny. Tak, płyn micelarny. Już Wam mówiłam, płyny micelarne są nudne. Chyba że ktoś lubi testować takie produkty, natomiast ja tak średnio. I tutaj w Bath and Body Works mamy znowu cukierka. Znowu jest tak, że jest płyn micelarny i cukierek. Tutaj mamy o smaku waniliowym, zapachu waniliowym, co ja gadam. Więc chyba dam już tutaj plusa The Body Shopowi, dlatego że no już wizja przyjemnej kąpieli z taką waniliową kostką jest dla mnie lepsza niż kolejny płyn micelarny. Więc znowu The Body Shop dostaje plusa.
I jesteśmy w połowie, wyciągam Yves Rocher numer dwanaście i znowu <laughs> dali takie malutkie perfumy. Błagam was, no ja już wam mówiłam, co myślę na ten temat. A co mamy w The Body Shop pod numerem dwanaście? No tutaj mamy coś większego. A, mamy tutaj szampon o zapachu truskawkowym. Okej, jest go tutaj sześćdziesiąt mililitrów. Zdecydowanie w tym starciu wygrywa The Body Shop. No i The Body Shop wysuwa się na prowadzenie, jest siedem do pięciu. Jesteśmy za połową, więc jeżeli Yves Rocher chciałoby wygrać, no to powinno się bardziej postarać, bo będzie mu coraz ciężej. I widzę, że mamy tutaj jakiś perfumowany balsam o zapachu zimowym. Znowu, no nie pachnie to dla mnie za bardzo zimą. Dziwny to ma zapach, w ogóle nie czuję tutaj zapachu. Może jakiś delikatny, ale to nie jest mój styl. Ale okej, jakby dobra, mamy balsam. Jest zimowy podobno, więc dobra. I tutaj w tym kalendarzu znajdziemy znowu truskawkę, ale dobra. W The Body Shopie mamy truskawkową odżywkę do włosów, więc chyba wolę to, dlatego że wcześniej mieliśmy szampon, teraz mamy odżywkę, więc mamy taki mały pakiecik, możemy przetestować. A jak mówię, ten balsam nie pachnie dla mnie zbyt ładnie. Ja go w ogóle nie czuję. The Body Shop zaczyna ostro prowadzić. Czternastka w Yves Rocher to będzie, mili Państwo, zaraz sprawdzimy co. Żel pod prysznic o zapachu marakui. Nie dość, że kojarzy się z latem, no to kolejny żel pod prysznic. Mm, średnio. A w tym kalendarzu pod numerem czternastym zobaczymy, co będzie nam się kryło. O, jest to krem do rąk. Kolejny krem do rąk, okej. Trochę się zaczynają te kosmetyki powtarzać, natomiast no nie jest ani w Yves Rocher, ani tutaj coś bardzo ekscytującego, natomiast to jest duży krem do rąk. Krem do rąk wydaje mi się bardziej przydatny, będziemy go używali dłużej niż płynu do mycia ciała, więc dla mnie znów The Body Shop ma plusa. Numer szesnaście, już ostro jedziemy do końca, a Yves Rocher zostaje w tyle. I pod numerem szesnastym mamy, mamy bogaty krem do mycia ciała. Okej, kolejny produkt do mycia ciała. Za nim przemawia to, że jest bogaty, nawilżający, więc właśnie na ten sezon zimowy. Słabo, że to jest kolejny produkt do mycia, bo już się zaczynają z tym powtarzać. Przepraszam. No ale dobra, no przynajmniej nie ma wakacyjnego zapachu, więc okej, zobaczymy, co zrobił The Body Shop. Spójrzcie, szesnastka jest tutaj taka malusieńka. Zobaczymy, co tutaj wcisnęli. Mam nadzieję, że nie jakąś mini próbeczkę perfum. Aha, znowu mamy coś do ust. Mamy krem do ust o zapachu mango. Znowu czepię się, że kurczę, no to totalnie nie są takie zapachy zimowe. Natomiast no okej, wydaje mi się, że się przyda. Czemu nie? Więc znowu dam plusa The Body Shop. Naprawdę Yves Rocher zaczyna być bardzo w tyle.
Wiecie, no z dwojga złego ja już wolę mieć zapas masełek do ust niż płynów albo żeli, albo kremów do mycia ciała, no bo to też nie są bardzo drogie kosmetyki, myjemy się, wychodzimy, zapominamy, więc słabo się tutaj robi. Widzę, że ominęliśmy piętnastkę, więc jeszcze sprawdzimy, co jest w Yves Rocher w piętnastce. Okej, wreszcie jakiś kosmetyk do makijażu, przecież obie firmy mają kosmetyki do makijażu, czemu się nimi nie chwalą? Mamy cień i eyeliner w kredce, spoko, jakby wreszcie co innego. A w The Body Shopie pod numerem piętnaście mamy... Hmm, mamy rękawiczki do peelingu. Z jednej strony spoko, dlatego że okej, to jest gadżet, który starczy nam na długo, no natomiast no nie wiem, trochę wygląda mi to na zapchaj dziurę. Chyba wolałabym już ten cień i eyeliner w jednym, bo on też ma taki fajny, zobaczcie, śliwkowy odcień, więc spoko, że jest coś do makijażu, coś innego. Więc dobra, postawię plusa Yves Rocher, żeby ich się tak nie czepiać. Teraz mamy numer siedemnaście, no bo tam mi się troszeczkę pomyliło z kolejnością i sprawdźmy, Yves Rocher ma nadal szansę, żeby wygrać. Znowu mamy jakiś krem. Okej, mamy maskę do twarzy, maska trzydzieści mililitrów, spoko, pełnowartościowy, duży kosmetyk, wreszcie coś fajnego. A pod numerem siedemnastym w The Body Shop mamy coś dużego, więc sprawdźmy, co tu się ukryło. I pod numerem siedemnastym mamy myjkę. Ja nie wiem, czy The Body Shop sobie tutaj żartuje, dlatego że no kurczę, taką myjkę możemy sobie w Rossmannie kupić za kilka groszy. To nie jest nic ekscytującego, to jest myjka. Można się bez niej obyć, to nie jest nic fajnego, więc już wolę wybrać tę maskę. The Body Shop zaczyna tracić, ale nadal ma przewagę punktową. Pod numerem osiemnastym w Yves Rocher znajduje się, znajduje się lakier w takim jasno-różowym kolorze z jakimiś drobinkami. Słuchajcie, nie. Jakby to był lakier taki fajny, właśnie zimowy, może śliwkowy, bordowy, albo coś właśnie takiego z drobinkami, z brokatem na Sylwestra, to by było ok, a ten kolor, no nie wiem, wydaje mi się, że to jest coś, co mało im się sprzedaje i tutaj wrzucili. Nie wiem, ja nic nie mówię, po prostu tak to troszeczkę wygląda. Raczej takie produkty pasowałyby na lato, a teraz nie wiem, czy bym się z czegoś takiego ucieszyła. A pod numerem osiemnastym w The Body Shopie mamy coś z kokosem. Mamy kolejny produkt do mycia. Tym razem jest to kokosowy płyn pod prysznic. No okej, kolejny płyn pod prysznic, kolejny produkt do mycia ciała, więc oba te kosmetyki wydają mi się być średnie. No nie wiem, no tak narzekałam bardzo na ten lakier z Yves Rocher, ale kolejny produkt pod prysznic to już jest przesada, więc dam plusa Yves Rocher. Można sobie chociaż zatrzymać na lato albo na wiosnę, a to jest już przesada. Yves Rocher dostaje plusa. Biorę numerek dziewiętnaście. I mamy malusieńki krem nawilżający. Szkoda gadać. A pod numerem dziewiętnastym w The Body Shop znajduje się Ach. Piżmowy balsam do ciała, okej, zdecydowanie daję plusa The Body Shop, bo to jest chociaż duży produkt i ładnie pachnie, więc plus dla The Body Shop. The Body Shopu. Zbliżamy się już nieubłagalnie do końca. Biorę opakowanie numer dwadzieścia. Znowu mamy coś zimowego wreszcie. Zimowy krem do rąk, super, spoko, zawsze się przyda, o zapachu zimy, więc da nam jeszcze jakiś taki fajny zapach wokół nas. No dla mnie nie pachnie zbyt ładnie, ale okej. Pachnie jakoś tak jakby dla mnie kropelką, tym klejem, ale nie wiem. No ale dobra, kwestia gustu, krem do rąk się przyda. A pod numerem dwudziestym w The Body Shopie mamy kolejny cukierek do kąpieli i to do tego o zapachu mango. Serio? Tu zdecydowanie wygrywa Yves Rocher. dwadzieścia jeden. Pod numerem dwadzieścia jeden mamy żel do kąpieli, ale przynajmniej ładnie wygląda. Całkiem ładnie tak bogato pachnie. Bogato w sensie nie, że dużo pieniędzy, tylko taki ciężki, fajny zapach. Ale to jest kolejny produkt do kąpieli. A w The Body Shopie mamy kolejny balsamik. Tym razem truskawkowy. Oni się zaczynają robić nudni. To jest wszystko non stop to samo. Natomiast już wolę, jak mówię, dać plus The Body Shopowi, no bo takie produkty się przydadzą, ale strasznie się powtarzają i to jest troszeczkę przykre. dwadzieścia dwa. Pod numerem dwadzieścia dwa w Yves Rocher mamy naprawdę piękny odcień lakieru do paznokci. I sprawdźmy, co znajdziemy w The Body Shopie. W The Body Shopie mamy mydło o zapachu mango. Proszę Was, no błagam, czy to jest jakiś żart? Jedno mydło spoko, ale kolejny produkt do mycia ciała i to do tego o zapachu mango? Nie, plus idzie do Yves Rocher. Zbliżamy się do końca, mamy przedostatni produkt z Yves Rocher. Zbliża się już koniec, zbliża się Wigilia, czyli powinno być coś fajnego. I mamy maskarę do brwi, spoko, wreszcie jakaś kolorówka. The Body Shop na razie żadna kolorówka się nie pokazała, więc no, to jest troszeczkę słabe. A w The Body Shop pod numerem dwadzieścia trzy odnajdziemy krem do rąk o zapachu kokosa. Lubię kokosa, ale i tak dam punkt Yves Rocher, dlatego że to jest znowu setny krem do rąk, to jest już po prostu nudne. I okej, ostatni dzień, nadeszła Wigilia, mamy ostatnie pudełeczko i to jest szansa dla Yves Rocher, żeby zremisować z The Body Shopem, więc zobaczymy, jak się sprawdzi i co tu dali. Yves Rocher dali, proszę Państwa, a, mamy błyszczyk do ust w takim różowym odcieniu nude. Nie jest zły, nie jest zbyt jasny, więc spoko. Bardziej cieszyłabym się, gdyby to było coś może w odcieniach czerwieni, ale okej, nie jest najgorzej. Sprawdźmy, co dał The Body Shop tego ostatniego dnia. Czy zwycięży, czy może zremisuje z Yves Rocher? Mamy tutaj kółeczko dwadzieścia cztery I sprawdzamy, co to będzie. I pod numerem dwadzieścia cztery mamy balsam do ciała. Nuda, jakby spoko, że mamy balsam do ciała, ale to jest już który balsam do ciała? Trzeci. Moim zdaniem zasłużony plus leci tutaj do Yves Rocher, który dał coś ciekawego, dał coś innego, więc to znaczy, że te dwa kalendarze ze sobą zremisowały. Jestem zdziwiona, nie spodziewałam się, że będzie remis. Wydawało mi się, że któryś kalendarz jednak wygra, ale powiem Wam szczerze, że tak naprawdę jestem dwoma tymi kalendarzami rozczarowana. Oba te kalendarze nie były najlepsze i w obu trafiały się fajne kosmetyki, ale było też naprawdę dużo rozczarowań. W każdym kalendarzu połowa okienek była fajna, a połowa to było takie hmm. Natomiast wydaje mi się, że będzie fair, jeżeli Wam powiem, który kalendarz wydał mi się jednak lepszy. Gdybym musiała wybierać, to który bym wybrała. I moim zdaniem troszeczkę lepszy wydaje mi się kalendarz z The Body Shopu. Nie był może najbardziej interesujący, wiele kosmetyków się powtarzało, ale też było dużo kosmetyków dużych, a w Yves Rocher było sporo takich, wiecie, malutkich próbeczek, więc jakbym miała wybierać, to chyba wybrałabym ten. Piszcie mi koniecznie, który wy kalendarz byście wybrali i który waszym zdaniem wygrał bitwę kalendarzy. Jeżeli bitwa kalendarzy Wam się spodobała, zostawcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał i wpadajcie na mojego Instagrama. A ja już się z Wami żegnam. Pa, pa i do zobaczenia!